Zapraszamy do Tarnowskich Gór, miasta o bogatej i fascynującej historii, gdzie chłop Rybka odkrył srebro, a król Jan trzeci Sobieski pisał historię Europy. To miejsce, w którym rzeczywistość splata się z legendą, tworząc wyjątkową opowieść o ludziach, którzy odważyli się marzyć i ciężko pracować, by zmienić oblicze całego regionu. Przygotuj się na podróż w czasie. Odkryj tajemnice i sekrety ukryte w sercu tego niezwykłego miasta. Nazwa Tarnowskie Góry ma interesującą historię, ściśle związaną z powstaniem i rozwojem miasta. Jego początki sięgają przełomu piętnastego i szesnastego wieku i wiążą się z odkryciem bogatych złóż rud, srebra oraz ołowiu w okolicznych terenach. Według legendy około tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego roku miejscowy chłop o nazwisku Rybka podczas orki pola natrafił na bryłę tego cennego kruszcu. To przypadkowe odkrycie zapoczątkowało tak zwaną gorączkę srebra i przyciągnęło w te strony wielu górników, kupców oraz poszukiwaczy fortuny. Na terenach należących do wsi Tarnowice zaczęły powstawać liczne kopalnie nazywane gorami. I właśnie stąd wzięła się nazwa miasta Tarnowskie Góry, czyli kopalnie w Tarnowicach. Oficjalne powstanie miasta datuje się na rok tysiąc pięćset dwudziesty szósty, kiedy to książę opolski Jan drugi Dobry oraz margrabia Jerzy Hohenzollern-Ansbach nadali osadzie przywilej wolności górniczej. Był to dokument, który nie tylko uregulował działalność wydobywczą, ale także zachęcał do osiedlania się i pracy w górnictwie, przyciągając nowych mieszkańców. Rynek to prawdziwe serce Tarnowskich Gór, gdzie czas zdaje się płynąć wolniej, a każda kamienica ma swoją historię do opowiedzenia. Na rynku stoją charakterystyczne domy podcieniowe, sięgające swoją historią drugiej połowy szesnastego wieku. Wznoszone przez zamożnych mieszczan i gwarków, pełniły funkcje zarówno mieszkalne, jak i handlowe. Ich właściciele często oznaczali fasady znakami cechowymi, tak zwanymi gmerkami, które do dziś są cennym śladem tamtych czasów.
Na szczycie jednej z kamieniczek zobaczyć można zabytkową figurę świętego Floriana, patrona chroniącego od ognia. Z kolei elewacja od strony ulicy Gliwickiej zdobiona jest rzeźbami antycznych niewiast, subtelnych, pełnych wdzięku, postaci w stylu renesansowym. Choć budynki utrzymane są w stylistyce szesnastowiecznego renesansu, z biegiem lat były wielokrotnie przebudowywane. Obecny wygląd z charakterystycznymi arkadowymi podcieniami uzyskały na początku dziewiętnastego wieku. To właśnie te podcienia tworzą dziś jeden z najbardziej rozpoznawalnych elementów tarnogórskiej architektury. W narożniku rynku stoi dom Sedlaczka, jeden z najstarszych i najbardziej symbolicznych budynków w Tarnowskich Górach. Powstał w szesnastym wieku i był siedzibą starostów ziemi bytomskiej. Wejście zdobi barokowy portal z dolomitu. Na fasadzie zobaczymy rzeźbioną głowę huzara, pamiątkę po wizycie Jana trzeciego Sobieskiego w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku. Wewnątrz zachowały się oryginalne stropy i dekoracje. Na parterze działają lokale gastronomiczne nawiązujące do tradycji winiarni, którą w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku założył Jan Sedlaczek. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku mieści się tutaj Muzeum w Tarnowskich Górach. I skoro już jesteśmy przed siedzibą muzeum, nie sposób ominąć tego wyjątkowego miejsca. W środku czekają na Was fascynujące wystawy. Ozdobą największej sali muzeum jest drewniany, bogato zdobiony i polichromowany strop, datowany na pierwszą połowę siedemnastego wieku. Odkryty podczas remontu budynku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Wśród wyposażenia pomieszczenia wyróżnia się szesnastowieczna włoska skrzynia oraz inkrustrowane krzesła i ława z połowy dziewiętnastego wieku. W tej sali prezentowana jest również jedna z najcenniejszych kolekcji muzeum – zbiór malarstwa zachodnioeuropejskiego. Największa wystawa stała muzeum ukazuje bogatą historię Tarnowskich Gór w trzech salach. W pierwszej sali prezentowane są najstarsze obiekty związane z początkami miasta, a także eksponaty górnicze i hutnicze, w tym dawne narzędzia i blisko stuletni model maszyny parowej. Kolejna część wystawy poświęcona jest zasłużonej dla miasta rodzinie Donnersmarck. Wśród eksponatów znajdują się pamiątki z nieistniejących już pałaców, w tym portret Guida Donnersmarcka.
Dalej przedstawiono dawne tarnogórskie przedsiębiorstwa, w tym winiarnię Sedlaczek, a także wyroby z cyny i pamiątki cechów rzemieślniczych. Warta uwagi jest ekspozycja związana z Janem trzecim Sobieskim, który w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku zatrzymał się w Tarnowskich Górach, wtedy kiedy wyruszał na odsiecz wiedeńską. W muzeum zgromadzono liczne pamiątki upamiętniające monarchę i tamten okres historii Polski. Kolejna sala ukazuje wielokulturową przeszłość miasta, prezentując społeczność katolicką, ewangelicką, żydowską oraz tarnogórską lożę masońską. Dalsza część ekspozycji pokazuje pamiątki z powstań śląskich, plebiscytu oraz przyłączenia Tarnowskich Gór do Polski, a także eksponaty wojskowe. Po wizycie w muzeum odwiedziliśmy słynną restaurację Sedlaczek, aby napić się kawy i spróbować pysznego sernika. Wnętrze robi duże wrażenie, jest klimatyczne i pełne historycznego charakteru, dzięki czemu można poczuć się tu wyjątkowo. Gośćmi tego miejsca byli między innymi królowie August drugi Mocny i August trzeci Sas, a także Goethe i Niemcewicz. Po wizycie w muzeum i chwili relaksu przy kawie ruszamy dalej, aby zwiedzać kolejne zabytkowe kamienice. Tuż obok restauracji Sedlaczek znajduje się dom Petrasza, jeden z ciekawszych zabytków tarnogórskiego rynku. W pierwszej połowie osiemnastego wieku jego właścicielem był mistrz pocztowy Ferdynand Petrasz, który w tysiąc siedemset trzynastym roku założył tu pierwszą księgarnię w Tarnowskich Górach. Budynek ma korzenie sięgające szesnastego wieku. Jednak wielokrotne przebudowy na przestrzeni wieków nadały mu dzisiejszy wygląd ukształtowany w dziewiętnastym wieku. Obok domu Petrasza znajduje się dom Wieprzowskiego. To kolejny cenny element historycznej zabudowy rynku. W przeszłości mieścił się tutaj urząd solny.
Najbardziej majestatycznym obiektem na tarnogórskim rynku jest bez wątpienia budynek ratusza, wzniesiony w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Niestety spotkała nas przykra niespodzianka. Ratusz jest obecnie w remoncie i całkowicie zasłonięty rusztowaniami, przez co nie mogliśmy podziwiać jego uroku i pozostaje nam tylko pokazać jego zdjęcie. Jego fasada utrzymana jest w stylu renesansowym, natomiast wieże nawiązują do gotyku. Do budowy wykorzystano cegłę, a elewację zdobią klinkier, granit śląski oraz piaskowiec. Ratusz ma trzy kondygnacje, lecz jego bryłę wyraźnie dominuje wysoka, smukła wieża. Na fasadzie frontowej znajduje się kamienna figura Gwarka górnika, która zastąpiła wcześniejszą rzeźbę przedstawiającą księcia Jerzego Hohenzollerna. Ratusz w Tarnowskich Górach często uznawany jest za jeden z najpiękniejszych w województwie śląskim i trudno się z tym nie zgodzić. Tuż obok ratusza znajduje się dom Kohlera, miejsce o wyjątkowej historii. To właśnie tutaj pod koniec osiemnastego wieku Johann Kohler, ówczesny burmistrz miasta, założył najstarszą tarnogórską aptekę pod Białym Aniołem. Działała nieprzerwanie aż do dwa tysiące dwudziestego roku. Budynek reprezentuje styl renesansowy z klasycystyczną fasadą i charakterystyczną figurą anioła nad wejściem. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku dobudowano przybudówkę zwieńczoną attyką. Przejdziemy teraz na drugą stronę rynku, gdzie wznosi się Kościół ewangelicko-augsburski, jeden z ważniejszych zabytków Tarnowskich Gór. Tarnogórska parafia luterańska ma korzenie w czasach reformacji i jest najstarszą parafią ewangelicką na Górnym Śląsku, żywym świadectwem wielokulturowej przeszłości miasta. Początki parafii sięgają tysiąc siedemset czterdziestego drugiego roku, gdy zbór mieścił się w dwóch drewnianych domach. Obecną murowaną świątynię wzniesiono w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku, a na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku przebudowano ją w stylu neoromańskim, który zachował się do dziś. Wewnątrz uwagę przyciągają empory charakterystyczne dla protestanckich świątyń galerie. Tuż obok kościoła znajdowała się niegdyś dawna plebania. Ze względu na zły stan techniczny kamienicę rozebrano. Na pustym placu, który po niej pozostał, wzniesiono nowy budynek mieszkalno-usługowy. Obiekt, oddany do użytku w dwutysięcznym roku, od początku budził kontrowersje, głównie ze względu na skalę i formę architektoniczną, która znacznie odbiega od historycznej zabudowy rynku.
Teraz pewnie wielu z Was będzie zaskoczonych, bo najstarszą kamienicą przy rynku, a zarazem jednym z najstarszych budynków w całym mieście jest tak zwany dom Bernharda. Dokładna data jego powstania nie jest znana, ale przypuszcza się, że został wzniesiony w tysiąc pięćset siedemnastym roku. Około tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego roku budynek pełnił funkcję ratusza. W jego piwnicach znajdował się skład solny. W latach trzydziestych dwudziestego wieku dom został znacząco przebudowany, co niestety pozbawiło go pierwotnych cech stylowych. Kolejną z ciekawostek tarnogórskiego rynku jest fakt, że ratusz na przestrzeni wieków wędrował z budynku do budynku, a kolejną jego lokalizacją był tak zwany dom Szymkowica. Na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku właścicielem tej kamienicy był burmistrz Stanisław Szymkowic. W tysiąc sześćset ósmym roku budynek został wykupiony przez mieszczan i przekształcony w siedzibę magistratu. Przez niemal trzysta lat pełnił funkcję ratusza. Pierwotnie obiekt swoją formą przypominał zachowany do dziś dom Sedlaczka. W tysiąc dziewięćset ósmym roku ten wielowiekowy budynek został jednak rozebrany, a na jego miejscu wzniesiono nową, reprezentacyjną kamienicę w stylu historyzmu. Warta uwagi jest jeszcze jedna niepozorna kamienica pod numerem szesnaście, wybudowana w szesnastym wieku. Znajdowała się w niej pierwsza siedziba założonej przez Sedlaczka winiarni. W tysiąc osiemset czwartym roku kamienica gościła Józefa Wybickiego, autora słów polskiego hymnu. Jednym z charakterystycznych elementów tarnogórskiego rynku jest studnia miejska, pochodząca z tysiąc pięćset sześćdziesiątego siódmego roku, a zrekonstruowana w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Wokół niej zachował się fragment szesnastowiecznego bruku, szczególny świadek miejskiej historii. Zgodnie z ówczesnym prawem górniczym i miejskim, kamienie te układali mieszkańcy, którzy dopuścili się wykroczeń przeciwko porządkowi publicznemu jako forma kary. Tuż obok kamienic podcieniowych od dwa tysiące piętnastego roku stoi symboliczna postać Gwarka, górnika, która stała się jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Tarnowskich Gór. Figura ta nie tylko przypomina o wielowiekowych tradycjach górniczych miasta, ale również oddaje hołd pokoleniom gwarków, którzy przez stulecia wydobywali srebro i ołów, budując potęgę tego regionu. To właśnie Gwarek stał się patronem corocznego święta Dni Gwarków, które każdego roku przyciąga tysiące mieszkańców i turystów. Warto dodać, że podobnych figur w przestrzeni Tarnowskich Gór znajduje się już dwanaście i z każdym rokiem ich liczba rośnie.
Odejdziemy na chwilę od rynku, ponieważ w jego najbliższej okolicy znajduje się jeszcze kilka wartych uwagi miejsc. Naprzeciwko podcieni możemy zobaczyć siedzibę Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. Jest to instytucja, która mieści się w zabytkowej kamienicy z końca szesnastego wieku. Budynek powstał w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i początkowo należał do gwarków, czyli dawnych górników. W późniejszych latach funkcjonowała tu szkoła ewangelicka, a następnie obiekt stał się częścią zabudowań fabryki mydła. W pobliżu znajduje się również dzwonnica Gwarków. Jest to replika dzwonnicy z dziewiętnastego wieku. W dawnych czasach dźwięk dzwonu wyznaczał kolejne zmiany w kopalni, zwane szychtami. Tuż obok wznosi się okazały kościół katolicki pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła, pochodzący z szesnastego wieku. Wnętrze kryje prawdziwe skarby. Na szczególną uwagę zasługują późnorenesansowe płyty nagrobne. Wśród nich znajduje się najstarsza inskrypcja nagrobna w języku polskim. Wśród wielu dzieł sztuki wyróżnia się obraz ołtarza głównego Przekazanie kluczy świętemu Piotrowi z tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku. Z kolei boczna kaplica świętej Barbary, dobudowana w latach tysiąc siedemset dwadzieścia trzy do tysiąc siedemset dwadzieścia cztery, zachwyca późnobarokowym stylem oraz obrazem świętej autorstwa Johannesa Bochenka. Spacerując po wnętrzu, łatwo zauważyć malowidła z osiemnastego i dziewiętnastego wieku, a także wyjątkowy zespół witraży, jeden z najcenniejszych na Górnym Śląsku. Zostały wykonane w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset na zamówienie ówczesnego proboszcza księdza Franciszka Kokota. Wzrok przyciąga również kasetonowy strop, który nawiązuje stylistyką do wczesnochrześcijańskich bazylik. Na koniec wracamy jeszcze raz na rynek, ponieważ latem tarnogórski rynek tętni życiem i zachwyca wyjątkowym klimatem. Wzdłuż zabytkowych kamienic rozstawione są kolorowe parasole i ogródki letnie, w których mieszkańcy i turyści chętnie odpoczywają. Całość dopełniają starannie pielęgnowane kwiatowe kompozycje. Barwne kwiaty dodają temu historycznemu miejscu lekkości i uroku. To doskonałe miejsce, by zatrzymać się na chwilę, poczuć rytm miasta i chłonąć jego niepowtarzalny charakter.
Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i rozważ subskrypcję tego kanału. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć do większej liczby widzów.